Jestem gej, popełnię zbrodnię wojenną. O god damn it, o, oh shit, hamuj, o, o ty szmato, jedź, chodź tu śmieciu, składam skargę. O god damn it, nie, pomocy, jadę piochem, o to, oh shit, o, no i lekkie już, no i to jest koniec. To opanowałem, albo nie, o, nie, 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 no jedź, jedź, śmieciu, uwielbiam dragi. Mam problem w ogóle ze sobą, wiecie, mam problem ze jak to startuje, pomocy, co się dzieje?
Baba Booey.
O ty szmato. Oh shit, nie wyrobię. Jeszcze lepiej. O ty szmato. O ty szmato. Wracaj tu, kurwa, pomocy. Kur, kur, o kurwa. Nie chcę, nie chcę mi się, nie chcę mi... O kurwa, nie jest dobrze. No kurwa, no skręcoj. O kurwa, nie trafiłem w metę. Pomocy. Usuwam tę grę. Usuwam t- nie. Kto to kurwa ustaw? Kto to ku... Oh shit, oh shit, oh shit, oh... oh. Jestem gej. O, halo, coś przerwało. Słuchaj mnie? Halo, halo. Um, dobra, nieważne. No siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z
Need for Speedunga.
ProStreet oczywiście. Kolejny odcinek, w którym dokonałem pewnych modyfikacji naszej rozgrywki, ponieważ ktoś w komentarzach zwrócił uwagę na to, że w poprzednich zawodach Battle Machine zabrakło mi jednego zawodu do wykonania z edycji kolekcjonerskiej tej gry, więc troszeczkę poszperałem w internecie i faktycznie coś takiego jest. Udało mi się znaleźć modyfikację, która upgrade'uje tą grę do tej wersji. No i uwaga, uwaga, gdy wejdziemy w mapę kariery, tutaj znajduje się dodatkowy dzień wyścigów, wyzwanie Willow Springs, jak widać, gdzie możemy wygrać Chevelle S S, nową furę oraz I S trzysta pięćdziesiąt. Także mamy kolejny wyścig do wykonania, zajebiście, ale to nie wszystko, co dodaje ta modyfikacja, ponieważ mamy również nowe fury do zakupu. Także uwaga, uwaga, mamy na przykład Acura N S X, jak widać. Całkiem niezłą furę, muszę przyznać, tylko no niestety jest zablokowana. Myślę, że w dzisiejszym odcinku w końcu kupimy nową furę do gripu, bo już czaiłem się na nią przez długi czas i zauważyłem, że w końcu jest odblokowana, dlatego na pewno zainwestujemy troszeczkę pieniędzy. Mam już dwieście tysięcy gotówki, także całkiem nieźle. No ale z nowych fur mamy tą Acurę, mamy również Integrę Type R, tego chyba też nie było, chociaż nie jestem pewien, szczerze mówiąc, co tutaj już było, czego nie. Aston Martin na pewno był. Wydaje mi się, że Corvetta też jest nowa, chociaż mogę się mylić, nie jestem pewny, w sensie ta nowa. No pojawił się również ten Lexus I S trzysta pięćdziesiąt, go też chyba wcześniej nie było. Lotusa chyba też nie, chociaż nie jestem pewny. Tej Mazdy chyba też nie. Co tutaj jeszcze jest nowego? To już wszystko chyba było. To jest na pewno nowe, tego nie widziałem wcześniej. Pontiac Solstice G X P. Seat Leon Cupra jest nowy też. No i, no i to chyba tyle. Najbardziej ta Acura N S X mnie ciekawi, ale póki co jest zablokowana. Ale uwaga, uwaga, jest jedna fura, która w końcu się odblokowała, na którą czekałem tak długo. No i klasycznie jest to Skyline G T R R trzydzieści cztery. No wybór tu jest oczywisty, tak? Wybór tu jest oczywisty. Już czaiłem się na tą furę bardzo długo. No i nie mogę przejść obok niej obojętnie, tak? W końcu musiał nastać moment, kiedy ją zakupię, także zrobimy to teraz. No i wybierzemy ją chyba do gripu, tak mi się wydaje, że to będzie odpowiedni wybór. Także niech będzie, niech będzie. Czy ja tutaj coś mogę zmienić obecnie? Czy ja mam cokolwiek, co ja mogę tu ustawić? Teoretycznie mam trochę pieniędzy, więc mógłbym ją nieco ulepszyć. W sumie wypadałoby chyba. Dobra, no wydałem trochę pieniędzy, wykupiłem wszelkie upgrade'y na poziomie pierwszym, póki co, aby ta fura dawała radę w obecnych wyścigach. No i weźmiemy ją na testa, tak? Także wchodzimy w mapę kariery, no i wracamy póki co do Battle Machine, bo mamy jeszcze jeden dzień wyścigów tutaj do wykonania. No i tych wyścigów jest tu całkiem sporo. Cztery gripy, dwa dragi oraz jeden drift. No i witam was z przyszłości, ponieważ wydarzyły się pewne komplikacje. Jak możecie zauważyć, już magicznie mam te zawody zdominowane, ponieważ nagrałem już te wyścigi, ale no cóż, nagranie się kompletnie wysypało i już nie było co z tego zbierać. Dlatego muszę to zrobić jeszcze raz, ale to żaden problem, nadal wam pokażę te zawody, ponieważ bez problemu możemy je wykonać kolejny raz. No jak widać, mamy tu całkiem sporo wyścigów oraz dwie nowe fury do przetestowania. I S trzysta pięćdziesiąt oraz Chevy S S w gripie, jak i w dragu do wytestowania, dlatego tym się właśnie teraz zajmiemy. Jak widać, trasy mamy tu całkiem ciekawe, w postaci jelita cienkiego, także zajebiście. Wszyscy dobrze wiemy, jak bardzo ja uwielbiam zakrętasy. No i jako że już jechałem te wyścigi, to wiem, czego się spodziewać i no cóż, nie jest kolorowo, to na pewno. Pomocy! Nie ma co się poddawać. Myślę, że taktycznie możemy tutaj odpalić bliższą kamerę, bo tylko dzięki niej widzę cokolwiek, co jest przede mną. Ale spokojnie. Oh god damn it. Jak już mówiłem, jechałem te wyścigi wcześniej, więc bez żadnego problemu myślę, że uda nam się je zwyciężyć jak najszybciej. O, rubber banding. Tego zakrętu akurat nie da się inaczej zrobić. To już przetestowałem kilkukrotnie, także nie ma co się rozwodzić nad tym zbytnio, tak? Nie ma co się rozwodzić. Przysięgam, jeżeli tym razem wysypię nagranie, to, to popełnię zbrodnię wojenną. Oświadczam to oficjalnie. O, czyli co? Rekord. O god damn it. O, um, <laughs> tego nie było. Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą, tak? Mimo że jeżdżę jak totalny śmieć, to i tak wygrywam. Wygrywam ten wyścig, tak? Wygrywam ten wyścig, człowieku, jest totalna dominacja, albo może jednak nie, god damn it. Pomocy! Dobra, spokojnie, nie ma co się przejmować, tak? Nadal jestem pierwszy, nadal mam wszystkie sektory, także Ryan Cooper, ty szmato, no i klasycznie rubber banding, o. Profesjonalne zagranie. Tak jak mówiłem, nie da się tego inaczej zrobić, no nie da się. Ale tutaj na drifcie, człowieku, oh shit. No i zabrakło mi siedem punktów, no i to jest koniec. Akurat ten wyścig jest całkiem prosty, mimo że trasę rysował jakiś totalny pojeb i psychopata najprawdopodobniej. Ale to nic. Dla Ryana Coopera nic nie jest straszne, rozumiesz? Ja już się przyzwyczaiłem do tych zakrętasów, ja już wiem, co robić, tak? Wiem, co robić. Mimo że więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę nie da się tu jechać. To i tak myślę, że bez najmniejszych problemów uda nam się to zwyciężyć. O, rubber banding klasycznie, fura do kasacji, ale to nic, drift szmato, rekord sektora pobity. No i to mi się podoba, no to mi się podoba. Człowieku, trzy tysiące punktów, god damn. Że oni nie mają najmniejszych szans, najmniejszych... Oh shit, hamuj! O! Dobra, opanowane, no i zwyciężone. No i to mi się podoba, to mi się podoba.
Eddie Spencer, ty śmieciu.
Dobra, pobito rekord toru. Mam nadzieję, że teraz wszystkie wyścigi pójdą bez najmniejszych problemów, tak? Bo muszę się przyznać, że no cóż, pewne komplikacje poprzednio się pojawiły, ale nie musicie o tym wiedzieć, jakby ja jestem mistrzem kierownicy. Nie ma co w to wątpić, tak? Nie ma co w to wątpić. Mamy kolejny wyścig, tym razem nieco normalniejsza trasa, bo mamy w końcu jakąś prostą, a nie same zakrętasy dla frajerów. Także myślę, że nie będzie najmniejszych problemów. To jest raczej dosyć oczywiste, no tak? To jest raczej dosyć oczywiste. Nie wiem, dlaczego poprzednio wysypało to nagranie. Trochę się obawiałem, że te wyścigi dodane przeze mnie, jako tam modyfikacja powiedzmy, trochę psują mi grę, chociaż w grze nie miałem żadnych problemów, to samo nagranie się wysypało, ale nagrałem testowe nagranie i wszystko było w porządku, także miejmy nadzieję, że... O ty szmato, jedź!
Jedź, nieudaczniku.
Także miejmy nadzieję, że tym razem się nic nie wykrzaczy, bo już nie mam siły, nie mam siły, przysięgam, chodź tu śmieciu. Do tego, że życie mnie nienawidzi, już się przyzwyczaiłem dawno temu, no ale kurwa bez przesady. Bez przesady. Muszę się teraz odpłacić, tak, muszę się teraz odpłacić i zdominować te zawody bez najmniejszego problemu. No i póki co idzie całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Chodź tu, śmieciu. Giń, o!
Wyeliminowany nieudacznik. Taktyczne zagranie, tak, taktyczne zagranie. Tego nikt się nie spodziewał. Teraz taktyczne nitro, szmato. No i tysiąc osiemset punktów. Dominujesz wyścigi. Oh shit, plus pięćset punktów, ale kurwa do czego? Przecież nadal mam tysiąc osiemset, zostałem perfidnie oszukany, no to dzięki. Chyba plus pięćset punktów do bycia frajerem, no co to ma być? Składam skargę. <laughs> Oh shit, wracaj tu gnoju, pozwól, że cię wyprzedzę. <laughs> Co za nieudacznik. Plus czterysta punktów, no i to jest łatwe zwycięstwo, tak, łatwe zwycięstwo. Muszę się przyznać, że faktycznie poprzednio tak łatwo mi to nie szło, no ale już znam trasę, tak, znam trasę. Jakby znajomość trasy to jest tak naprawdę jedyny problem, z jakim się napotykam w tych wyścigach, dlatego idzie mi tak chujowo, to tylko dlatego. O god damn it, nie, pomocy, jadę piochem, what the... Dobra, fura już się nie nadaje do jazdy, przysięgam. To jest koniec, to jest koniec, taktyczny nitro.
Zaraz mi eksploduje fura, przysięgam.
Zabrakło trzynaście punktów, no i zajebiście. Sam siebie nawet nie potrafię pobić, jestem tak potężny. O, no i uwaga, uwaga, ostatnia prosta. No i kto zwycięża te zawody? No wiadomo, wiadomo, że Ryan Cooper, szmato, tak jest. No i mamy to, mamy to, pobito rekord toru.
Yoshi Suzuki's here?
Yoshi Suzuki? Su- Suzuki? What the... Nie mam pojęcia, kto to jest, człowieku, ale czeka nas kolejny wyścig i kolejne jelito cienkie, no to zajebiście.
Pomocy, o, what the fuck?
Proszę nie przenikać mi przez furę, tak? To jest niedozwolone w tych zawodach, przysięgam. I ja tu ustalam zasady, skurwysyny. Skończyło się, tak? Skończyło się. Pokażę wam teraz, kto jest prawdziwym królem tych szos.
Skręcaj, skręcaj tym Lexusem.
Muszę przyznać, że ten Lexus jest całkiem, całkiem nie najgorszy. Podoba mi się to, o god damn it, no jedź, odklej się od...
Tej bandy, frajerze.
Podoba mi się to, jakie ma przyspieszenie. Jest całkiem nie najgorszy, muszę przyznać. Na pewno lepszy niż te wszystkie fury, które testowaliśmy w poprzednich wyścigach, w poprzednim odcinku, bo tamto to akurat była tragedia. O ty szmato.
Jedź, jedź, nieudaczniku.
Człowieku, ja mam tu wyścig do wygrania, rozumiesz? Eddie Spencer, ty śmieciu!
Dorwę cię.
Cyk, ustanawia rekord okrążenia, no i to mi się podoba. Ryan Cooper na pierwszym miejscu. Tak ma być, właśnie tak ma być. Oh shit, o, no i lekkie już, no i to jest koniec.
Pomocy, pomocy, nie żyję.
Przecież już dawno powinni mnie wyjebać z tych zawodów za to, jak ja niszczę fury, nie? To im się nie opłaca, im się nie opłaca naprawiać tych fur, przysięgam. Po każdym wyścigu fura jest do kasacji, no inaczej, inaczej się tego nie da zrobić, rozumiesz? Ach, jak ja uwielbiam serpentynki, fury się nie da rozpędzić, jest zajebiście, no jest zajebiście, tak zwany spacerek.
Skręcaj, skręcaj tym rzęchem.
Ty, Dispenser mnie pobił, co za śmietnik. Ale nie na długo, no nie na długo, tak. Ryan Cooper, szmato, ostatnie okrążenie, nitro, tak jest. Myślałem, że wyjebie w bandę, ale na szczęście to opanowałem, albo nie. O kurwa, nie, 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 no jedź, jedź, śmieciu. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, wracaj tu, wracaj tu, gnoju. Dobra, spokojnie, spokojnie, mimo że przyjebałem w bandę, nadal, nadal mam lepszy czas. Tego wyścigu i tak się nie jedzie, tylko stoi w miejscu, także będzie dobrze.
Będzie dobrze.
To było taktyczne zagranie, tak? Taktyczne zagranie, aby napluć oponentom w pysk. Ryan Cooper nie zna litości. No i mamy to kolejne zwycięstwo. To mi się podoba, no to mi się podoba. No i przed nami kolejna próba czasowa, tym razem nieco normalniejsza trasa. Zobaczymy, czy uda mi się pobić mój dotychczasowy rekord. Bardzo możliwe, tak? Bardzo możliwe. Albo przynajmniej taką mam nadzieję. Wszyscy znamy potężne umiejętności Ryana Coopera, więc myślę, że akurat z tym nie będzie najmniejszego problemu. Wracać tu, śmiecie. Wiem, jak was zniszczyć. Znam tę trasę na pamięć, rozumiesz? Mogę jechać to z zamkniętymi oczami. To jest wasz koniec.
Jadę po was, skurwysyny.
Chodź tu, śmieciu, giń! O! Nie ma jazdy, ty śmieciu. To jest koniec. Te nieudaczniki nie mają najmniejszych szans. No moglibyście jakiś opór stawiać, tak?
No bez przesady, człowieku.
Równie dobrze sam bym mógł jechać ten wyścig. Tylko mi przeszkadzacie, tylko mi przeszkadzacie. Zajmujecie miejsce na torze. I wcale mi się to nie podoba. Taktyczne nitro, szmato.
Chodź tu, gnoju.
Eddie Spencer, wypierdalasz z tego wyścigu, rozumiesz? Rozumiesz to? To twój koniec. No i uwaga, uwaga, taktyczne nitro. No i kolejne okrążenie jest nasze i nasza dominacja.
Się powiększa.
To mi się podoba, no to mi się podoba, tak. To już jest zwyciężony wyścig, nie wiem, po co jest to trzecie okrążenie. W ogóle teraz się zorientowałem, że w sumie tutaj w końcu mamy normalną ilość okrążeń, przynajmniej póki co. Pamiętam, że w poprzednich Need for Speedach gra lubiła sobie zajebać pięcioma okrążeniami na przykład. No to było świetne, to było świetne, naprawdę dobrze wspominam te czasy.
Pomocy.
Przysięgam, jeżeli tu się pojawią wyścigi na pięć okrążeń, to leci pozew do E A, no leci pozew i mnie to nie interesuje. No, no i mamy to. Zwycięstwo, szmato. To mi się podoba, to mi się podoba. Kolejne pierwsze miejsce. No i mamy dwa dragi następnie, tak. Dwa dragi, w których możemy jechać tym razem znowu tym Lexusem albo Chevelle S S. Wiem już, jak jeżdżą obie te fury. Najpierw wam pokażę tego Chevelle, bo jest całkiem niezły, całkiem niezły, ale myślę, że jednak to Lexus was zaskoczy całkiem pozytywnie. Tak jak zaskoczył mnie, ale póki co wytestujmy tą furę, jedyneczka i full pizda, szmato. No to już jest łatwe zwycięstwo, no łatwe zwycięstwo. W dragach akurat, w dragach akurat nie ma do mnie podjazdu, rozumiesz to? Szmato jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. Totalna deklasacja oponentów.
Z czym do ludzi, człowieku? Z czym do ludzi?
No muszę przyznać, że póki co dragi w tej grze to chyba moja ulubiona dyscyplina wyścigowa. Nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem to w serii z Need for Speeda, ale uwielbiam dragi. Rozumiesz to? Rozumiesz to? No i kolejne zwycięstwo. Tym razem gorzej, ale i tak myślę, że bez najmniejszego problemu pokonałem wszystkich. No i ostatnia runda, ostatnia runda. Ty głupi śmieciu, Eddie Spencer, zniszczę cię. Taktyczny start, bezbłędna zmiana biegów. Ej, halo, szmato, nie zbliżaj się, rozumiesz? Nitro, tak jest. Taktyczne nitro, no i to jest koniec wyścigu. Łatwe zwycięstwo, łatwe zwycięstwo, no i mamy kolejny drag i tym razem weźmiemy tego Lexusa, no bo muszę przyznać, że jest on całkiem, całkiem ciekawy. Aż sam się nie spodziewałem, że aż tak ciekawy on będzie, ale to zobaczycie za chwilę. Jedyny problem jest taki, że wypierdala go z butów całkiem nieźle, więc mam problem z, z pierwszą zmianą. Mam problem w ogóle ze sobą, wiecie? Mam problem ze sobą.
Przecież dobrze wystartowałem, no zostałem perfidnie oszukany.
Nie, no to jest żart, to jest żart, nie, pomocy. Dobra, tamten start się nie liczył, okej? Tamten start się nie liczył, ten się liczy. Tak jest, dobra zmiana biegów, nie najgorzej. Nie najgorzej, to gówno ma człowieku czterdzieści biegów, rozumiesz to? czterdzieści biegów! Nawet nie jestem w stanie szóstki wbić. No i mamy dziesięć sekund, człowieku, dziesięć sekund, rozumiesz to? No Cheville póki co nie ma podjazdu. Lexus jak wypierdoli z butów, to jest koniec, rozumiesz? To jest koniec. Maksymalna przyczepność i to jest, to jest rekord toru, rozumiesz? Rekord toru, szmato! Bezbłędna zmiana biegów. Dobra, pełne skupienie, nitro, szmato. Dam radę tą szóstkę wbić, czy nie? O, dałem radę. dziesięć pięćdziesiąt sześć. Chyba nawet lepiej niż poprzednio. No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. No i pobito rekord toru, no i myślę, że to jest łatwa dominacja tych zawodów. Kolejne dwanaście i pół koła, kolejna nagroda i kolejne siedem i pół koła, god damn, god damn. No i cóż, udało nam się zdominować te zawody, możemy z nich wyjść. Jeżeli was zastanawia, jaką furę wybrałem na koniec tych zawodów, to właśnie tego Lexusa do dragu, bo jest całkiem niezły. No a póki co, to cofamy się z powrotem w czasie, no i zapraszam do dalszego oglądania, tak? O, czyli co się stało? What the fuck is going on? Co ja odblokowałem? Pomocy? What the fuck? Czyżbym odblokował kolejnego frajera do pokonania? Bardzo możliwe. Kto jest królem dragów, co? Kto jest królem? Karol Monroe. Who the fuck is Karol Monroe?
Nie mam pojęcia, ale jadę po niego. Ty no nawet nie mogę tego driftu ostatniego wykonać, od razu mi wyjebało z zawodów, no to dzięki. No to dzięki. No ale dobra, to mamy ukończone, możemy przejść do nowych wyścigów, które odblokowaliśmy. Mamy tutaj co najmniej kilka dni zawodów. Co mamy tu na dole na przykład? React Team Sessions, Tokyo Dockyard, no to brzmi ciekawie. Tokyo Dockyard idealnie się nada na testowy poligon dla mojego Skyline'a, dlatego wybierzemy go chyba. Tak, gdzie się podział mój Nissan trzysta pięćdziesiąt Z? Ja chciałem go porównać z tym. Nie mam pojęcia, zniknął. No dobra, trudno. I tak wybieramy Skyline'a. No i do Drago dostaliśmy tego Lexusa. A wybierzemy go, czemu nie? Zobaczymy, jak się sprawuje. No i tutaj mogę tego Pontiaca wybrać. Też go chyba weźmiemy, tak mi się wydaje. Jest nieco lepszy niż ta moja Mazda. Także niech będzie. Witam bardzo serdecznie. No to ja, Ryan Cooper. Przyjechałem was zniszczyć. Co my tutaj mamy? Grip, eliminacje sektorowe, drag, drift oraz próbę czasową. No dobra, zaczynamy tym gripem. Wytestujmy w takim razie naszego Skyline'a. Mam nadzieję, że będzie się dało tym jeździć, bo jak wyjebałem sto tysięcy w błoto, to, to, to nie jest dobrze. To nie jest dobrze, przysięgam. Ale spokojnie, i tak miałem w zamiarach go kupić, tak? I tak miałem... Z... O, what the fuck, jak to startuje? Pomocy! Co się dzieje? Um, dobra, nie jest dobrze. Nie ogarniam, pomocy.
Jak to zapierdala rubber banding?
Um, okej, to już mi się podoba. Ty, no to tak startuje z buta, że to jest koniec, nie wyrobię, przysięgam. God damn, w końcu jakiś...
Baba Booey.
O ty szmato. Wyścig japońskich fur, co to robi muscle car? What the fuck, man? Pomocy, pomocy, nie ogarniam. Ty, to jest fajna trasa, w końcu coś ciekawego się to zaczyna, a nie jakieś piaskownice. Tokio... Oh shit, nie wyrobię. Bo odpowiednią furę kupiłem, ale troszeczkę nie ogarniam.
Nie ogarniam, co się z nią dzieje.
Ale spokojnie, spokojnie, jeszcze wymasteruję, przysięgam. Poznacie gniew Ryana Coopera, a póki co taktyczne nitro, szmato. Tak jest, tak jest. Oho, to chyba będzie moja ulubiona trasa. I to jest miejsce na rubber banding, nie zwalniam, rozumiesz? Ty, to nawet zadziałało. Czy fura to jest do kasacji już, ale, ale i tak było całkiem nieźle. Całkiem nieźle, muszę przyznać. Nawet nie zwróciłem uwagi, ile to ma V-Maxa, ale ledwo nacisnę gaz, a to już ma prawie dwie paki. No przecież to jest niemożliwe. A to są tylko upgrade'y na etapie pierwszym.
God damn.
Nie żałuję chyba tych wydanych pieniędzy, szczerze mówiąc. Myślę, że pobawię się tuningiem wizualnym trochę poza odcinkiem, aby ta fura wyglądała jeszcze lepiej. O ty szmato! Nie, no wracaj tu! No jak to jest możliwe, że chłop mnie Mazdą rozpierdala na pro... To koń?
Nie.
Sadatake Ueshima! Ty śmieciu. Nie, wyzywam go na pojedynek, przysięgam. Nie, dobra, ja tak tego nie zostawię, ja tak tego nie zostawię. Jakie drugie miejsce, jakie drugie miejsce? No chłop wyjebał mnie na prosto jak największą szmatę, ale spokojnie, bo to pierwszy mój wyścig tą furą, trochę nie ogarnąłem, co się dzieje. Teraz będzie dobrze. Przysięgam, pełne skupienie i totalny rozpierdol. To się właśnie wydarzy w tym wyścigu. Ty, ale fajnie wygląda ta mapa, autentycznie. Póki co faktycznie jeździliśmy po jakichś pustyniach, a teraz mamy autentycznie jakieś miasto. Całkiem nieźle, drift, szmato. Chłop mi siedzi na ogonie, to jest ten śmieć, który mnie wyprzedził w poprzednim wyścigu. Tym razem mu na to nie pozwolę. Zachowam to nitro na ostatnie okrążenie, na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiadomo, tak? Nigdy nie wiadomo. Ty dwieście siedemdziesiąt to zapierdala i się nie zatrzymuje. What the fuck, man?
Przecież to jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
Teraz odblokowałem pełen... O ty szmato! No ten śmieć w Maździe oszukuje, no. Ja O kurwa, nie jest dobrze. Ja mówić, że odblokowałem pełen potencjał Ryana Coopera, ale no cóż. Hakerów nigdy nie pokonasz, tak?
No wracaj tu, kurwa, pomocy!
No muszę go wyprzedzić, no ty śmieciu, wracaj tu, dorwę cię, skurwys... O, dobra, spokojnie, spokojnie, to jest nasza szansa, to jest nasza szansa. Uwaga, taktyczne nitro, szmato. Jak mnie teraz wyprzedzi, to usuwam tę grę z dysku, przysięgam.
Przysięgam.
Nie, nie ma szans, nie ma szans. Sadatake Ueshima, pierdol się. Ja jestem królem wyścigów i co się dzieje?
Saw several upstanding officers of the Tokyo Police Department parked just a few blocks outside, so I've got to give everyone fair warning.
Rozjebana fura.
We don't want a repeat of what happened last time when a couple of guys took a race out to the streets.
No siema śmieciu. Nie patrz się na mnie, rozumiesz?
You know, that just spoils it for everyone. It keeps the police on our back.
Czyli policja nas obserwuje? O co tu miało chodzić? Nie mam pojęcia, ale ten Ryo Watanabe prosi się o wpierdol, przysięgam. <laughs> No, ta fura nie wygląda za dobrze, ale myślę, że pojedziemy nią jeszcze jeden wyścig. Bez naprawy oczywiście, bez naprawy. Co złego może się wydarzyć, tak? Co złego może się wydarzyć? Człowieku, nie mam spoilera, nie mam bagażnika, nie mam maski, nie mam niczego. Jeden wyścig i fura nadaje się na złom. No przecież to jest typical Ryan Cooper. Ej, no co jest? Nie mogę żadnego punktu znowu zrobić. Angelo Rowley, ten śmieć znowu!
Nie, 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 on mnie prześladuje.
No ja pierdolę, przecież to jest niemożliwe. No ten chłop oszukuje, no wyjebcie go z tych
Zawodów, przecież mówiłem coś wam.
Czy ktoś mnie słucha w ogóle w tych wyścigach? Kurwa mać, no. Jam jest Ryan Cooper, tak? Jestem zwykłym przychlastem, powinniście się mnie słuchać. No to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Jak to jest? Chłop ma już trzy koła punktów, no co to kurwa jest? Ja nie mogę jednego punktu zrobić. Przecież było tak Nie, to jest koniec, to jest koniec.
Tak dobrze, no tak dobrze było.
Przecież ja tego nie wygram. Ja tego nie wygram, przysięgam. trzy dwieście ma, nie da się go po... Kur... Kur... Dobra, spokojnie, nie ma co się potrzebnie denerwować, tak? Nie ma co się potrzebnie denerwować, to jakby nie jest zależne ode mnie. Czasem się ustawi tak, że chłop zapierdala z prędkością światła i nic nie może zrobić, no. Co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ale spokojnie, teraz to jest perfekcyjny run i ten Angelo śmieć nie ma najmniejszych szans. O kurwa, kto postawił tam te beczki? No nie, no przecież nie wytrzymam. Nie chcę, nie chcę mi się, nie chcę mi... Co ja zrobiłem? Wyszedłem za... Ja pierdolę. Um, dobra, chyba mamy nowych oponentów. <laughs> Tak jest, taktyczne zagranie. Wyjebałem Angelo Rowley swoimi własnymi siłami. I to już jest łatwy wyścig, tak? Nie ma szans, żeby ktokolwiek inny tutaj oszukiwał. Gavin May, nawet nie próbuj, śmieciu. No i mówiłem, no i mówiłem. No i to już jest łatwy wyścig. Po prostu trzeba było wyeliminować jeden wadliwy element, tak? Jeden wadliwy element i już mamy łatwe zwycięstwo. Ja to jednak jestem geniuszem zbrodni.
No nie blokuj mnie, no nie blokuj mnie, bo to przegram. Pomocy, pomocy.
Udało się, udało się, ledwo, bo ledwo, ale mamy to. Fura klasycznie do kasacji, ale to nic. Najważniejsze, że wygrałem. No mówiłem, że trzeba wyeliminować jeden element i zwycięstwo jest nasze. Wybieram nagrodę, niech będzie tam. pięć tysięcy w gotówce, niech będzie. No i cóż, możemy kontynuować dzień zawodów, bo mamy tutaj co najmniej kilka jeszcze wyścigów do ukończenia, na przykład ten drag. Weźmiemy tego Lexusa, zobaczymy, jak sobie on da radę w prawdziwych wyścigach. Nieprawdopodobne palenie gumy. No cóż, poprzednio był całkiem niezły, miejmy nadzieję, że tym razem... O kurwa, nie jest dobrze.
Pomocy.
O kurwa, nie, nie zmieniłem biegów. Nie, to jest koniec, to jest koniec, ja już to przegrałem, ja już to przegrałem.
Nie, dobra, dobra, dzięki, dzięki. Nie no, kur... tego nie było. No chłop zrobił dziesięć pięćdziesiąt cztery. Ja tego nie wygram. To jest koniec. Mogłem nie... Nie, pomocy. Dobra, spokojnie. Runda druga to jest czas mojego odkupienia, rozumiesz? Nieprawdopodobne palenie gumy, teraz pełne skupienie i to robimy. I cyk, zmiana biegu. Jak bez... Nie, czekaj, dobrze, bezbłędna. Myślałem, że błędna zmiana biegów, okej? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, wszystko pod kontrolą. Muszę mieć mniej niż dziesięć coś tam. Chyba, chyba jednak się nie udało. Chłop miał chyba dziesięć pięćdziesiąt, co?
No co za śmieć!
Że go nie pobiję, przysięgam. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. I on tym Infinity tak zapierdala. No ciekawe, ciekawe. Kolejny oszust w tych zawodach. No przecież to jest żart, to jest żart. Wiesz, anti-cheata powinni to wgrać, bo przecież to jest niemożliwe, no. Kogo wybierzecie do tych zawodów? Co się podziało z selekcją? No i chuj, nieudana zmiana. No i to jest koniec, no to jest koniec, to jest koniec.
Wracaj tu, śmieciu.
dziesięć dziewięćdziesiąt jeden, nie no, chłop oszukuje i to jest oczywiste. dziesięć pięćdziesiąt trzy zrobił, to jest żart. Chłop mi napluł w pysk, rozumiesz? Co za śmieć. No ale dobra, mamy jeszcze dwa wyścigi. Zobaczymy, czy te dwa doprowadzą nas do zdominowania tych zawodów. No i mamy drift, tak. Drift w dokach Tokio. No i wszyscy bardzo dobrze wiemy, kto jest królem driftu, tak. Król driftu jest tylko jeden i teraz wam pokażę. Teraz wam pokażę totalną dominację. Odbij w drugą, śmieciu. O, no kurwa, no skręcoj! To się znowu nie ślizga, to się znowu nie ślizga, pomocy. Czej, to się za mocno śnie. Czej, dobrze jest? Nie wiem, co się dzieje. Słaby drift, no to dzięki, no to dzięki. Nie, to jest koniec. dwieście punktów, ja pierdolę, pomocy. Jak ostatni zakręt? Ostatni zakręt, ja mam sześćset punktów? O kurwa, nie trafiłem w metę. Pomocy! Dobra, to jest koniec, to jest... Nie, wyrzućcie mnie, wyrzućcie mnie z tych zawodów. Ja pierdolę, jestem osta...
Nie, nie, usuwam tę grę, usuwam t- nie.
Dobra, to się wytnie, to się wytnie, tego nie było.
Aha.
Właśnie tak się zastanawiałem, dlaczego gdy klikam spację, nic się nie dzieje. Hamulec ręczny na klawiaturze numerycznej pod numerem zero. Kto to kurwa ustaw... Kto to ku... Nie, dobra, to jest żart, to jest żart. Ja nawet klawiatury numerycznej <laughs> nie mam na klawiaturze.
Ja pierdolę.
Nie no, to jest żart. <laughs> Jak to jest możliwe? Dobra, chwila, zobaczymy, jak teraz z ręcznym będzie. Pewnie, pewnie gorzej, także zajebiście. Ty nie no, oh shit, oh shit, oh shit, oh no. Dobra, spokojnie, jeszcze muszę ogarnąć w ogóle, jak to działa, bo pierwszy raz tego używam. <laughs> To zajebiście, dzięki gro. No jak to jest możliwe, że ręczny był pod num zero? No przecież ja pierdolę. No się tak zastanawiałem, co się dzieje, czemu klikam spację i się nic nie dzieje kompletnie. No i teraz jestem pierwszym, ale i tak chyba miałem tysiąc pięćset pobić, ale mamy drugie miejsce. Trzeci round to jest moje odkupienie. Tak się zastanawiałem właśnie, bo klikam spację, tylne światła się nie świecą, nic się nie dzieje, auto jedzie prosto, o chuj tu chodzi. No i teraz już wszystko jasne, no teraz już wszystko jasne. God damn it, no ga... Oh shit, jebać beczki. No i to jest kompletnie inna zabawa, no teraz w końcu mogę obrócić furę tak jak chcę, ja
Pierdolę. Pomocy.
No jestem pierwszy, no jestem pierwszy, szmatą. Fura do kasacji, klasycznie, ale to nic. Najważniejsze, że wygrałem. No i mamy ostatni wyścig, próbę czasową. I klasycznie jedziemy rozjebaną furą.
Proszę, aby tu nie było żadnego oszusta. Błagam, błagam. Proszę jechać uczciwie, tak? Proszę jechać uczciwie, bo was zniszczę. Nie żartuję, rozumiesz? Nie żartuję. Dobra, pełne... Ja pierdolę, jebać beczki. Pełne skupienie, muszę to zwyciężyć. Dobra, próba czasowa jest na pewno lepsza niż te eliminacje sektorowe, ale i tak jest bardzo duże prawdopodobieństwo mojej porażki. Ale postaram się, aby do niej nie doszło, rozumiesz? Ryan Cooper nie zna smaku porażki. Taka jest prawda, no. Taka jest prawda. Wracaj tu, śmieciu. Taktyczny nitro, szmato.
Jadę po ciebie.
Giń! O! Dobra, użyłem tego Mitsubishi jako hamulec, także zajebiście. Trzeba sobie jakoś radzić w tym świecie ścigantów, tak? No jestem na pierwszym miejscu, tam gdzie powinienem być od początku.
Śmieciu, no jedź tą Suprą, a nie blokujesz, no ty gnoju!
Pierdol się.
No chłop mnie break czekuje, no zniszczę cię, ty śmieć. Jestem drugi, ja pierdolę pomocy. No i tutaj będziemy kończyć ten odcinek. Będziemy kończyć, ponieważ wyjebało mi koniec tego nagrania. No, no cóż, no cóż, to ewidentnie nie był mój dzień. Aha. Tak jak mówiłem, życie mnie nienawidzi. No i nie jestem w stanie nic z tym zrobić, no, no niestety, no niestety. Ale wiele nie straciliście, oczywiście bez najmniejszego problemu ukończyłem te zawody i zdominowałem je w stu procentach. No jak na Ryana Coopera przystało. Wybaczcie za te komplikacje w dzisiejszym odcinku, ale no cóż, nie zależało to ode mnie i postarałem się to posklejać jak najbardziej mogłem.
E, no i cóż, e, to chyba koniec.
Także mam nadzieję, że wam się podobał ten film. No i widzimy się w następnym, tak? Widzimy się w następnym. Siemano. Jestem gej!